Witajcie. To jest kolejny film z cyklu o współuzależnieniu. Teraz chciałabym poruszyć taki temat, taki dla mnie trudny, bo y, trudno jest mi jakoś złożyć go w całość, ale <laughs> mam nadzieję, że się uda. Um, chcę Wam powiedzieć dzisiaj o poczuciu własnej wartości. Właśnie ostatnio stwierdziłam, że mówi się często poczucie wartości, a właściwy termin jest poczucie własnej wartości. Temat więc jest poczucie własnej wartości, a samoocena w perspektywie e, współuzależnienia i osobowości zależnej. Ale zacznijmy od takiego wstępu i właściwie powtórzenia, e, takiego szybkiego powtórzenia z trochę z innych filmów. E, polecam cały cykl. I zacznijmy od, um, zacznijmy od cech, tak? Cechy, cechy osobowości, e, e, cechy osobowości zależnej. E, pamiętacie, to tak, e, właściwie osobowości zależnej i współuzależnionej, osoby współuzależnionej też, ja będę tu rozróżniać, będę mówić. E, słuchajcie, ta y, postawa bierna-agresywna to jest i u współuzależnionej, i u y, osobowości zależnej. Y, y, takie manipulacje emocjonalne również. Y, teraz u osobowości zależnej są y, raczej takie rzeczy jak właśnie oddawanie kontroli komuś, zależność od kogoś, to może być tak, zależność finansowa, emocjonalna, ekonomiczna i też religijna. Ja tak miałam, tak, zwłaszcza jak się wchodzi w islam. Współuzależnione raczej stosuje nadkontrolę, ale to jest taki układ trochę wiązany. I teraz tak chciałam więcej o tej osobowości zależnej, bo jednak długa część mojego życia to była osobowość zależna, tak ja to teraz postrzegam. I chciałam do tego dodać kilka dodatkowych cech, których chyba wcześniej nie mówiłam. I tak sobie myślę, czy, czy gdzieś o tym słyszałam. Ale dla mnie charakterystyczne jest to, że ta osobowość zależna jest, to jest osoba, która jest ciągle albo jest w jednym związku, a jeżeli to jest na przykład wczesny etap, jakaś taka młodość wczesna, to jest, to jest, to jest jakby nieustająco w związku, ale w różnych związkach. Ja na przykład tak miałam. Bardzo łatwo wchodziłam w te związki. No można powiedzieć, że byłam kochliwa, tak? Tylko co to właściwie znaczy? No właśnie, to na przykład znaczyło to, że um, Miałam ogromne pragnienie, potrzebę, tak, taką toksyczną, non-stop bycia z kimś, bo nie lubiłam samotności, nie, nie wyobrażałam sobie, że będę jakby, to nie chodziło jakby o pozory, żeby być jakby, że tak wypada czy coś, tylko chodziło mi o to, że ja potrzebowałam cały czas tej obecności drugiej osoby, która mnie jakby dopełniała, tak? E, zaspokajała moje potrzeby, e, których nie potrafiłam sobie sama zaspokoić. Więc zawsze w związku, i to charakterystyczne jest też to, że jak się jakiś jeden związek kończy, a często było tak, że ja wchodziłam w związki bez miłości, bo po prostu ktoś tam się na przykład mną zainteresował, ja się zgadzałam i, i wówczas i wówczas jak tylko ten związek się kończył albo ktoś ze mną zrywał, to ja praktycznie natychmiast wchodziłam w następny związek. I, i nieraz, i wydawało mi się, nawet wydawało mi się to chyba takie normalne, to jakoś mam poczucie, że, że to jest takie, um, nawet teraz nieraz widzę, że a co się będziesz przejmować, to idź na kolejną randkę czy coś, tak? To jest to toksyczne, tak? To nie jest normalne. Taka przerwa pomiędzy jednym a drugim na odchorowanie, że tak powiem, jest normalna. A nienormalne jest wskakiwanie z jednego związku w drugi. Eee, I pocieszanie się jak gdyby tym kolejnym związkiem. A ja tak robiłam. I dla mnie to jest dosyć charakterystyczne właśnie dla osobowości zależnej, że nie potrafi być, nie być w związku jakby sama. Że samotność jest jej bardzo ciąży. Tak. I mam poczucie, że właściwie wszystkie te moje wczesne związki takie były, od jakichś tam lat szkolnych, przez studia. Było, było, było tak, że ja byłam sama też, ale czułam, odczuwałam to, czułam się wtedy taka mało um, przerwa. Czułam się wtedy taka e, mało atrakcyjna i um, samotna, ale tak boleśnie samotna. Nie potrafiłam, um, nie, nie potrafiłam być sama tak naprawdę. Nie, nie pasowała mi ta samotność.
Tak. Tutaj polecam Wilczycą być. Ona bardzo fajnie opowiada, mówi o sobie i podaje tam cechę osobowości zależnej, także to, to jest ciekawe, to polecam. Chyba gdzieś tam link zresztą wrzucałam u siebie. Słuchajcie, to tak, jeżeli chodzi o krótkie powtórzenie cech, potem moje późniejsze związki to były... Dobrze, słuchajcie, jeżeli chodzi o, o tak jakby skąd to pochodzi, źródła osobowości zależnej i współuzależnionej, osoby współuzależnionej, to ja o tym już mówiłam i tylko tak szybko powtórzę. No to jest jakiś dysfunkcyjny dom, czyli dom z problemem alkoholowym, takie są D D A, dorosłych dzieci alkoholików, albo D D D, czyli jakiś dom dysfunkcyjny w jakiś tam inny sposób. E, tak, czyli taki, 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 tak, tacy mogą być rodzice albo jak, jakieś otoczenie rodzinne. E, I teraz co z tą dysfunkcją, tak? To może być ktoś albo nieobecny, albo nadopiekuńczy, to może być, nie wiem, gdzie w rodzinie ktoś jest chory, e, poważnie, tak? Wtedy też dziecko będzie w jakiś sposób dysfunkcyjne, bo nie otrzyma tyle troski i zainteresowania. Hmm? Potem mówiłam to też już w innym filmie. Różne rzeczy wzmacniają te, te problemy z, z dzieciństwa, jak na przykład religia, tak uważam, bardzo wzmacnia, bo te nabyte role się wzmacniają, ale tak samo te uczucia wy, wy, wypierane i takie rzeczy jak toksyczny wstyd i poczucie winy, to jest tylko wzmacniane przez religię. A często jest też tak, i mam takie poczucie, że kiedyś to szczególnie tak było, że Kościół jednak umacniał pewne, pewne schematy, typu e, bardzo starał się, no to nie możesz, kochanie, grać, bardzo starał się, żeby e, jakby utrzymać taki status quo trochę, że żona alkoholika, e, nawet jeżeli e, sytuacja jest patologiczna, toksyczna, powinna zostać przy tym alkoholiku i, i, i niejako cierpieć, tak? I, taką, i, i znosić tę sytuację, bo po prostu jest mu wierna do śmierci, tak? I, i powinna być dobrą żoną, nawet jeżeli on nie jest dobrym mężem. I gdzieś tam w tej czekoladzie, w tym filmie, o którym kiedyś mówiłam, to było pokazane, powiedziane. No teraz już tak nie jest i, i jakby księża do tego też inaczej podchodzą.
E, aczkolwiek taki schemat trochę jest nawet u samych kobiet, tej, tej, e, tych kobiet, które e, z trudnością wychodzą z takich związków. Mam nawet taką e, przyjaciółkę, taką koleżankę, która ma duże trudności z odejściem. Nie tylko dlatego, że ma nadzieję, że coś się zmieni, zmieni, ale dlatego też, że jest właśnie w związku małżeńskim, ma dzieci, dom. I trudno jest jej sobie wyobrazić, że to wszystko się rozpadnie i, i że ona odejdzie. Tak? I że rozpadnie się ten związek małżeński. Okej. Ale inne rzeczy, które to y, umacniają, to oczywiście to, co też powtarzałem wielokrotnie, czyli brak granic, ale to też jest nabyte z dzieciństwa, w dzieciństwie gdzieś tam zazwyczaj. Um, no i y, to niskie poczucie własnej wartości, czyli to, o czym docelowo chciałabym mówić. I teraz tak, to niskie poczucie własnej wartości, tutaj sobie zrobiłam taki łańcuszek troszeczkę, z tego wypływa potem brak miłości dla siebie, tak, to jak, albo wypływa, no to jest jakby jednoznaczne, e, bo czujemy się, e, jakby rodzice e, tak niewystarczająco jakby nakierowują swoją uwagę na to dziecko, na nas, tak, czy na mnie jako współuzależnioną na przykład. W związku z tym e, ja się czułam nieważna, tak, e, i mam tak, życie. Niskie poczucie własnej wartości, brak miłości dla siebie. Co dalej? Poczucie cały czas odrzucenia. Jakby to jest łańcuszek. Tak, tak ja to widzę. Niskie poczucie własnej wartości, bo co? Bo brak miłości, bo brak zainteresowania czy, czy uwagi od strony rodziców, w związku z tym poczucie odrzucenia. Tak się czuje współuzależnione, tak się, tak się czuje dziecko, tak, które potem jest współuzależnione. Tak ja się czułam jako dziecko. E, Miałam poczucie odrzucenia. E, A z tego się robi taki lęk non-stop wpojony przed porzuceniem. Tak poczucie odrzucenia jako dziecko, że byłam odrzucona i w związku z tym non-stop odczułam lęk, żeby tego nie powtarzać, tak? I, i to jest tak, że ja się wychodzę z domu rodzinnego, z którego zresztą szybko uciekam, bo to jakby chciałam też szukać siebie, tak? Chciałam naprawić, od początku miałam taki pęd, żeby naprawić coś.
Znaleźć problem. Szukam. I od razu wpadam w ramiona gdzieś tam kogoś, jakiegoś mężczyzny, pierwszego, który lepszego tak naprawdę, bo nie potrafię być sama, bo ciągle lgnę, tak potrzebuję tej, tego zapełnienia i odczuwam ciągły taką bardzo silną samotność i, i właśnie lęk przed porzuceniem, lęk przed samotnością, ale jednocześnie lęk przed porzuceniem. Często ten lęk przed porzuceniem był tak silny, <laughs> że właśnie dużo, powiedzmy, mężczyzn mnie właśnie porzucało, bo to jakby e, to nie była miłość, tak. E, ale to było też coś, co się udzielało i co nie było fajne w związku. E, ja tak silnie się do kogoś jakby przyspajałam, przy, tak przy, przysuwałam, ty, tak silnie do kogoś lgnęłam, e, że ten ktoś czuł tą kontrolę i mój lęk przed porzuceniem. I często kończyło się właśnie porzuceniem, bo to jest tak samospełniająca się przepowiednia. Ja wchodząc w związek, oczekuję już właściwie, że zostanę porzucona. Oczekuję powtarzania tego schematu, który wyniosłam z domu. To jest takie trochę psz, zakręcone. A ja tak to widzę. Tak to właśnie widzę. I to jest na tej zasadzie, że właściwie żadna relacja nie może się udać. Bo ja... Tak, więc tak to widzę. Ja to po prostu tak widzę, że w takim związku wchodzi się, już wchodzi się w związek. Wchodziłam w związek z myślą, z obawą, że zostanę porzucona. Zaczynałam sprawować kontrolę. Eee, taką bierną, tak? Ale jednocześnie jakby oddawałam jemu kontrolę, tak? Ale moją otaczającą, wszechogarniającą miłością taką, takim przyspawaniem się do tej osoby, to też sprawowałam kontrolę, tak? I myślałam właśnie, że jakby jeżeli oddam mu wszelkie prawo do decydowania o mnie, to on mnie nie porzuci. Ale w gruncie rzeczy w sobie zawsze czułam, że mnie porzuci. I to często był taki, ta druga osoba wcale czasami nie miała intencji porzucania mnie i nawet bardzo długo takie związki trwały. Ale to był cały czas taki taniec toksyczny właśnie, na zasadzie W jednym związku było bardzo dużo kłótni, co ciągle były kłótnie i rozstania, kłótnie i rozstania i to były takie cykle, kłótnie i rozstania, kłótnie i rozstania, kłótnie i rozstania, a nawet potem jakieś takie ostateczne niemalże rozstania. Eee, ale po prostu potem to rozchodzenie się bardzo długo trwało i jeszcze na koniec nieraz było tak, tak miałam w jednym związku, że się jeszcze zeszliśmy, już po, po naprawdę dłuższym czasie. Potem już się rozstaliśmy, ale to odchorowywanie moje trwało bardzo długo, wyjątkowo długo. W sensie bardzo długo nie mogłam się odkleić, nie mogłam dojść do siebie. I uczucia, jakie są, to są tak bardzo dramatyczne i silne uczucia, tak silne po prostu, bo to jest ta, tak jakbyśmy o, chcieli, ktoś nam dał kawałek właśnie, obdarował nas miłością, to tak trochę jakby nas uzupełnił w jakiś sposób, to potem jak on to znowu wyjmuje i odbiera, to po prostu faktycznie tak jakby nam serce zabierał i to faktycznie jest coś takiego, tak klasycznego, ale jak to w tych romantycznych miłościach się mówi. Dobrze, posłuchajcie. A teraz do rzeczy. Tak jak powiedziałam, temat, czyli poczucie własnej wartości, a samoocena w perspektywie, współuzależnienie i osobowość zależna. Zrobiłam wstęp, powtórzyłam podstawy. Teraz, co to jest to poczucie własnej wartości? Otóż e, chodzi o to, że to e, dana osoba, czyli ja sama, jestem ważna dla siebie. Tak? Ja sama mam widzieć, że ja jestem dla siebie wartością. I skąd to się bierze? Tak jak mówiłam wcześniej, te rzeczy warunkują się czy, czy kształtują się we wczesnym wieku, w dzieciństwie. Więc jeżeli e, dana osoba, e, bo dziecko chce być zauważone i to jest charakterystyczne, prawda? Na placach zabaw wszędzie to widać. Mamo, popatrz, mamo, zobacz, mamo, chodź, mamo, chodź i tak dalej. I wystarczy, jak mama powie, patrzę, patrzę, widzę, tak? Nawet nie musi mówić super i tak dalej. Nie musi chwalić. Wystarczy, że powie, że widzi. Dziecko chce być dostrzeżone.
Ale nie przez wszystkich, tylko przez tą ważną osobę dla niego. I czasami to jest tak, że na przykład jest dostrzegane przez jednego rodzica. Ja to tak czułam. Perspektywy są różne, tak? Oczywiście mój brat to widział zupełnie inaczej, rodzice inaczej. Ale ważne jest, co dziecko czuło dla kształtowania się do osobowości dziecka. A ja czułam, że uwaga mojej mamy jest bardziej na moim bracie i na tacie, tak? Niż na mnie. I wtedy, no tak, i, i wtedy to poczucie własnej wartości się takie, jest takie ułomne. Natomiast jest to bardzo związane z miłością bezwarunkową. Bo miłość bezwarunkowa to dla mnie jest po prostu obecność. Cieszę się, że jesteś. Bo po prostu jesteś. Kocham cię, bo jesteś. Czyli jakby po prostu bycie razem, obecność, zauważenie kogoś. I w opozycji, i to często jest mieszane, czyli poczucie własnej wartości jest często mieszane z samooceną. A samoocena to jest, to po prostu jest ocena siebie. Tak jak tam było wartość siebie samego, to tutaj mamy ocena siebie samego. I to nie jest to samo, bo, yy, bo to jest właśnie, to jest ocena swoich umiejętności, talentów, yy, czyli yy, to jest jakby jakim jesteśmy, co umiemy, co potrafimy, jak robimy różne rzeczy, a nie po prostu, że jesteśmy. I często y, dzieci odczuwają to tak, że, y, że y, kiedy nie są dość, nie jest na nich dość uwagi, nie są y, dostrzeżone w taki sposób, jakby chciały, bo rodzic jest zajęty czymś innym, albo go nie ma, albo jest jakiś inny problem, albo jest chory, albo ma coś jest na rzeczy w rodzinie, to dziecko nie otrzymuje dość uwagi. I potem zabiega o tą uwagę i zabiega i zabiega i sobie myśli, że coś z nim jest nie tak.
I zaczyna się starać właśnie w jakiś inny sposób i myśli, że musi coś zrobić, żeby być zauważone. I stara się być na przykład bardzo grzeczny albo bardzo <laughs> niegrzeczny, tak? Jakoś się chce, w każdym razie się zaczyna starać i często wtedy otrzymuje tą uwagę na jakiś czas. I jak zauważy ten proces, to wchodzi w ten proces. I to już jest miłość warunkowa za coś. I ten proces często potem jakby trwa i trwa. I ja miałam coś takiego. Miałam coś takiego i, i właśnie nawet wtedy, kiedy już wchodziłam w, byłam w tej roli tego bohatera, takiego właśnie, który same piątki zbiera, szóstki i po prostu jest ogromna tragedia i rozpacz, jak na przykład tej piątki z czegoś tam nie ma, co jest zupełną obsesją, bo, bo jakby uczy się człowiek wszystkiego zupełnie, no po to, żeby być zauważonym po prostu, tak? Ale potem to się nie kończy. Jakby całe moje życie wczesne w młodości to było na tej zasadzie, że ja ciągle chciałam coś udowadniać, chciałam zwracać na siebie jakby uwagę, ale udowadniać też sobie i wszystkim, że, my, że jestem jaka jestem, pokazywać, tak? Jakby zyskiwać kolejną, kolej, uwagę kolejnych ludzi, no mężczyzn również też. I wydawało mi się, że jakby tylko w ten sposób mogę zyskać ich miłość i uwagę. Robiąc coś, mając kolejne sprawności, umiejętności, dyplomy, kursy i tak dalej. Pokazując właśnie, jaka jestem, inteligentna, mądra, ile ja umiem, jakie mam talenty i tak dalej. I, i to był taki dziki pęd właściwie cały czas do kolejnych mężczyzn, którzy jakby przez to kolejne rozpacze, odrzucenia, wchodzenia w miłości i tak dalej. Takie cykle ciągle i, i ten pęd do kolejne, kolejne jakby zdobycze, sprawności, żeby coś sobie udowodnić, żeby zdobyć tą miłość, ale to cały czas właśnie ta była miłość warunkowa. I chciałam powiedzieć, że żeby czegoś takiego nie pomylić też, bo ja kiedyś właśnie miałam taki trochę chaos w tym temacie, o co chodzi z tą osobowością zależną. Bo osobowość zależna, mimo że jest zależna i finansowo, i emocjonalnie, i ekonomicznie, i nawet jeżeli chodzi o miejsce, czy, czy że się o wszystko pyta, prawda, i, i, i że nie pójdzie nigdzie bez jakby zgody partnera, męża i tak dalej, zgadza się na, na, na jakby takie zazdrości i wszystko.
Ale jednocześnie to jest bardzo zwykle osoba inteligentna, z wieloma właśnie jakby talentami i, i, i taka często dynamiczna właśnie bardzo. To też trzeba wiele energii, żeby tak zabiegać o mężczyznę i ciągle mu udowadniać, że się, że jakby i tak zabiegać o niego, tak ściśle go oplatać też, tak? I to bieganie i udowadnianie to u mnie też się przeradzało w takie podróżowanie też, zdobywanie kolejnych miejsc, jak gdyby e, i doświadczeń coraz więcej, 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 i bodźców coraz więcej, doświadczeń e, i, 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 no i, i wiedzy, tak? Więcej słuchać, więcej czytać, więcej, e, to, to, to łączyło się też z jakimś takim nabywaniem rzeczy, gromadzeniem takiej, kupowaniem książek. Miałam jakby całe kolekcje różnych rzeczy. Potem ciężko mi się było z nimi jakoś tam rozstawać, pozbywać. Do tej pory mam ogromną bibliotekę, ale to akurat lubię. Tak. Ale to było w taki właśnie, tak, to, to była osobowość zależna. Cały czas. Eee, aż do powiedzmy tych dwóch ostatnich takich współuzależnieniowych związków. Eee, I ja byłam taką osobą, która właśnie biegnie przez życie i cały czas coś zdobywa, jakieś nowe doświadczenia, nowe kursy, a potem nowe prace. I jak byłam w jednej pracy, byłam dosyć krótko, to tak jak ludzie teraz żyją, ale ja to robiłam gdzieś piętnaście dwadzieścia lat temu. Wtedy to było dziwne. Zmieniałam często pracę, wyjeżdżałam za granicę, robiłam kolejne kursy, ale często to był taki słomiany zapał. Zostawiałam to po prostu w połowie, rzucałam, albo zmieniałam, robiłam kurs, zmieniałam pracę i zostawiałam to mimo wszystko. Nie było, bo, bo jak gdyby to się wyczerpało. Chciałam coś sobie udowodnić, ale potem się okazywało, że to nie o to mi chodziło, bo to mnie jakby nadal nie miałam tej <laughs> miłości siebie. I te kursy, i te doświadczenia to mnie nie, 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 nie napełniało, to mi, to mi nic nie dawało. Więc gnałam tak i gnałam. A cały czas jednocześnie widziałam siebie jako właśnie taką szarą myszkę, która niewiele osiągnęła i niewiele wie, jest um, nieciekawa i w ogóle. Dopiero terapia to, to jakoś wyprostowała.
Jak usłyszałam pewne rzeczy. Zejdź na ziemię, tak? Rzeczywistość jaka jest, co robisz. Nawet nie miałam poczucia umiaru tego, ile robię, ile rzeczy jakby zdobywam i, i to, to po prostu tak, to było dla mnie takie oczywiste, ja to po prostu musiałam robić, to było uzależnienie od nauki, od, od, od bodźców, od poszukiwania miłości. Tak, i to, to jest ważne, to jakby to są moje doświadczenia, ale to jest istotne, ta osobowość zależna i współuzależniona ma ogromny problem z poczuciem własnej wartości. Eee, tak? I, i no jakby i samooceną, tak? Ale tutaj jest tak, że, e, że jakby jest ta miłość bezwarunkowa i miłość warunkowa, tak? Tej miłości powiedzmy bezwarunkowej się nie otrzymało bardzo wcześnie e, i potem się tego szuka i szuka i szuka. E, a miłość warunkowa tego nie uzupełni, tak? Czy, czy jakby y, samoocena to nie jest to samo, co poczucie własnej wartości. Poczucie własnej wartości to jest coś, co, co bardzo trudno jest całym procesem terapii, e, odnajdywania siebie, tego wewnętrznego dziecka, e, odnajdywania schematów, to dopiero to wszystko to e, naprawia. Wtedy, wtedy odnajdujemy to poczucie własnej wartości. Stajemy się dla siebie wartościowi, wiemy, że, że tak naprawdę odnajdujemy swoją wartość i zaczynamy siebie kochać. Dajemy sobie tą miłość, której nie otrzymaliśmy tam na bardzo wczesnym etapie. A to my musimy sobie ją dać. No już nikt nam jej nie da, to jest za późno, żeby rodzice nam ją dali. Mimo że rodzice potem kochają, zawsze kochają. Tak gdyby jest ten pierwszy etap dzieciństwa, który często jest przegapiony i potem jest już, trzeba samemu to zrobić. Ale samoocena, podwyższanie swojej samooceny, kolejne sprawności, umiejętności, zdobycze, to nic nie daje. Bo to nie jest to samo, co poczucie własnej wartości.